Kochani, mięsko się tam dusi z tym serkiem, a tutaj zrobię szybko sałateczkę. Mam tutaj takie te listki mieszane, młode. Dodam pomidorki, ogóreczka i troszkę cebulki. Ogóreczka pokroję tylko tak, plastereczki. Tak, szybciutko, bo nie mam dużo czasu, mam 2 minuty.
O, kochanie, musi się śpieszyć.
Pomidorka tylko na pół. Będę koktajlowe pomidorki, to właśnie co kupiliśmy na promocji, dobra cena była, ale są fajne, bo próbowałam, są naprawdę smaczne.
Tak, żeście może widzieli na zakupach.
I kawałek cebulki. To wszystko posiekam właśnie i wrzucę zaraz do sałaty i tylko doprawię. Tak, i wrzucamy do miseczki. Tak jak leci.
Zdrowa sałatka do schabowego.
Tak, bez żadnych ziemniaczków dzisiaj. Jest za gorąco, dlatego tylko tak coś na szybkiego. I tylko sól, pieprz. Pieprzu to troszkę więcej.
Tak, pieprz musi być.
Oliwka
Z oliwek.
i ocet balsamiczny. I to wszystko, co nam potrzeba. Wymieszamy i sałatka gotowa. Muszę sprawdzić moje mięsko. O, wyłączam.
Mięsko gotowe, sałatka gotowa.
Wyłączyłam, gotowe, wyłączyłam.
Kochani, zaraz zabieramy się za jedzenie.
Wymieszam i wracamy do mięska.